Staraliśmy się inspirować konstrukcjami zachodnimi głównie. Zresztą ze znanego nam wszystkim turnieju BattleBots. Pierwszą inspiracją był, na, był robot o nazwie Minotaur. Jest to bardzo ciekawy robot, bardzo fajna konstrukcja. Odnosił dużo sukcesów i jest w sumie chyba najprostszą konstrukcją, jaką można zrobić z aktywną bronią. Więc stwierdziliśmy, że to jest dobry materiał na to, żeby się na tym uczyć i żeby to potem wykorzystać. Oczywiście, oczywiście posiadamy taktykę i w tym roku chcemy wyjść też z takim eksperymentem, koncepcją robota, który się do danego przeciwnika będzie dostosowywał. Będziemy go potrafili delikatnie modyfikować yy, w zależności od tego, jaki będzie przeciwnik. No i zastanawiamy się, na ile to wpłynie potem na wyniki naszych walk. No jest to ciekawy eksperyment, a z taktyk, a taktyki takie to przede wszystkim będzie... Hmm. Ja wiem. Nie wiem, ale to znaczy będziemy, będziemy eksperymentować. Chcemy rozwijać coraz więcej i taktyka jest jak najszybciej do przodu zniszczyć. Z tą pewnością sprawa jest skomplikowana, ponieważ w tym roku eksperymentujemy. To jest ten rok, kiedy doszliśmy do takiego poziomu, że stwierdziliśmy, ok, jest fajnie i teraz trzeba zrobić kilka eksperymentów, trzeba się tym robotem pobawić, trzeba wymyśleć nowe rzeczy, nowe kierunki rozwoju. Więc ten robot w tym roku będzie eksperymentalny, jeszcze bardziej niż w, przeszły, w zeszłym. Wobec tego z tą pewnością może być różnie. Jednak oczywiście nie może jej zabraknąć. Czym są dla mnie walki robotów? Dla mnie walki robotów są sportem. Są takim samym sportem jak na przykład Formuła jeden. I jak o Formule jeden możemy powiedzieć, że jest wyścigiem inżynierów oraz kierowców, to samo możemy powiedzieć o walkach robotów. Analogicznie walki robotów to są walki inżynierów oraz kierowców danych robotów.